To usiądź sobie wygodnie, bo to historia, która naprawdę chwyta za serce. Wyobraź sobie, był zwykły poniedziałek, deszczowy, zimny, taki, co nie wróży nic dobrego. W biurze firmy Nova Group panowała napięta atmosfera, jak zwykle, gdy dyrektor Kamil Domański miał zły dzień. A to oznaczało jedno – ktoś oberwie i wtedy wchodzi ona. Natalia, skromna, cicha dziewczyna z działu księgowości. Od kilku tygodni nosiła luźniejsze ubrania, unikała spojrzeń. Wiedziała, że wcześniej czy później będzie musiała powiedzieć, że jest w ciąży, ale nie tak to sobie wyobrażała. Kamil spojrzał na nią z nad laptopa, jakby właśnie zobaczył plamę na idealnie czystym biurku. Co to ma znaczyć? Ciąża? Teraz? Przecież jesteś ledwo po okresie próbnym. Warknął tak głośno, że inni zaczęli zerkać zza monitorów. Natalia zamarła. Słowa ugrzęzły jej w gardle. To nie było planowane, ale dam radę, naprawdę. Potrzebuję... Tylko? Nie interesuje mnie twoje dam radę. Masz być wydajna, a jak nie, to droga wolna cisza. Nikt nie drgnął, nikt się nie odezwał. Tylko Natalia stała z oczami pełnymi łez, z ręką opartą o brzuch, jakby próbowała chronić maleńkie życie przed tym światem. Wyszła, nie płacząc, już nie, bo wiedziała, że czasami milczenie boli najbardziej, ale wtedy stało się coś, czego Kamil się nie spodziewał. Kilka dni później Kamil odebrał telefon. Numer zastrzeżony. Halo? Mówi mecenas Kamińska. Panie Domański, reprezentuję Natalię Wysocką. W związku z publicznym upokorzeniem, groźbą zwolnienia z powodu ciąży i łamaniem kodeksu pracy otrzyma pan oficjalne pismo. A to dopiero początek. Kamil zbladł. Przepraszam, ale jak pani powiedziała, jak ona się nazywa? Wysocka. Natalia Wysocka, córka Anny Wysockiej. I wtedy uderzyło go jak grom z jasnego nieba. Anna Wysocka, jego pierwsza miłość. Dziewczyna, której kiedyś złamał serce, zostawiając ją dla kariery. Kobieta, którą próbował wymazać z pamięci. Nie wiedział, że miała córkę. Nie wiedział, że to była jego córka. Kamil nie spał przez całą noc. Przeglądał stare zdjęcia, listy, wiadomości, których nigdy nie wysłał. Zaczął łączyć daty, wydarzenia, wspomnienia. Następnego dnia poszedł do biura, ale tym razem nie w garniturze. Bez ochrony, bez dystansu.
Natalia już tam nie pracowała. Złożyła wypowiedzenie, więc pojechał pod adres, który miał z akt personalnych i tam zobaczył ją. W parku, na ławce. Głaskała brzuch i uśmiechała się do książki w rękach. Podszedł powoli. Serce waliło mu jak szalone. Natalia, muszę z tobą porozmawiać. O wszystkim. Spojrzała na niego chłodno, już bez lęku. Już wiedziała. Już wiem, kim jesteś, powiedziała spokojnie, ale to nie znaczy, że zasługujesz, by być częścią mojego życia. Kamil poczuł, jak coś w nim pęka, bo przez lata miał wszystko, ale nie miał tego, co najważniejsze – rodziny, prawdy, drugiej szansy. Czy ją odzyska? Czy uda mu się odbudować mosty, które sam kiedyś spalił? Czy Natalia da mu choć cień nadziei, że jeszcze może coś naprawić? To wszystko miało się dopiero rozstrzygnąć. Jasne, to teraz trzymaj się, bo ta historia właśnie zaczyna wchodzić w głębsze emocje. Kamil siedział na ławce obok Natalii, ale czuł się, jakby dzieliły ich kilometry. Ona patrzyła przed siebie, a on na nią. W jego oczach nie było już arogancji, tylko strach i coś, czego dawno nie czuł, prawdziwy żal. Wiem, że nie zasługuję na twoje zaufanie, ale muszę ci powiedzieć coś, co noszę w sobie od tamtej rozmowy. Natalia spojrzała na niego z nieufnością, ale nie przerwała. Twoja mama, Anna, była kimś, kogo nigdy nie przestałem kochać. Tylko byłem za głupi, żeby to wtedy zrozumieć. Wybrałem sukces, pieniądze, a straciłem was. Nie wiedziałem, że istniałaś. Gdybym wiedział, ale nie wiedziałeś. Przerwała mu cicho. I nie chodzi tylko o to, chodzi o to, jak mnie potraktowałeś, bez cienia szacunku, jak nikogo, jak przeszkodę. Kamil spuścił głowę. Masz rację. I nie oczekuję przebaczenia, ale chciałbym mieć szansę. Być chociaż obok, pomóc, choćby milcząco. Zapadła cisza. Taka, która trwa kilka sekund, ale ciągnie się jak wieczność. Natalia spojrzała na swój brzuch. Ten maluch nie zna jeszcze słowa nienawiść, ale zna już miłość. I ja go tego uczę każdego dnia. Zrobiła pauzę, westchnęła. Nie wiem, czy potrafię ci zaufać, ale jeśli chcesz, możesz spróbować na moich warunkach, bez presji, bez obietnic. Kamil kiwnął głową z ledwo widoczną łzą w oku.
Tylko jedno ci obiecuję. Nigdy więcej cię nie zawiodę. Od tego dnia wszystko się zmieniło. Kamil nie był już dyrektorem z chłodnym spojrzeniem. Zaczął przychodzić na każdą wizytę u lekarza. Pomagał nosić zakupy. Czasem po prostu siedział pod drzwiami, czekając, aż Natalia będzie gotowa porozmawiać. Niczego nie wymuszał. Uczył się, co to znaczy być ojcem, chociaż jeszcze nikt go tak nie nazwał. Natalia widziała to. Z dystansu, z ostrożnością, ale widziała. Aż w końcu nadszedł dzień, noc właściwie, gwałtowne skurcze, ból, nerwy. To Kamil był tym, który zawiózł ją do szpitala, który trzymał ją za rękę, który pierwszy zobaczył małą Zosię i pierwszy zapłakał. Godzinę później siedział przy łóżku Natalii, trzymając noworodka w ramionach. Natalia spojrzała na nich oboje. Wygląda na to, że masz jeszcze szansę być kimś więcej. Kamil uniósł wzrok. Myślisz, że będziesz w stanie mi kiedyś wybaczyć? Natalia nie odpowiedziała od razu, ale po chwili uśmiechnęła się lekko. To nie zależy tylko ode mnie. To zależy od tego, co zrobisz z tą szansą. Wtedy pojawił się ktoś jeszcze. W drzwiach stanęła kobieta. Starsza, z siwymi włosami, w płaszczu, który wyglądał na zbyt znajomy. Patrzyła na Kamila z oczami, które znał bardzo dobrze. I powiedziała tylko: Kamilu, musimy porozmawiać. Nie tylko o Natalii, ale o jeszcze jednym dziecku, tym, którego nie znałeś. Kamil pobladł. Natalia spojrzała zaskoczona. Jak to? Jeszcze jednym? A wtedy wszystko, co do tej pory było trudne, stało się jeszcze bardziej skomplikowane, bo przeszłość nie powiedziała jeszcze ostatniego słowa. Finished thinking. No i teraz wszystko stanęło na głowie, bo kiedy myśleli, że już nic ich nie zaskoczy, przeszłość otworzyła drzwi szerzej niż kiedykolwiek. I w tych drzwiach stała Lucyna, matka Kamila, kobieta, która zawsze była gdzieś w cieniu jego sukcesów, elegancka, chłodna, idealna według świata. Ale teraz wyglądała inaczej, starsza, słabsza. W oczach nie było już dumy, był lęk. I coś jeszcze, poczucie winy. Kamil wstał, wciąż trzymając malutką Zosię w ramionach. Mama? Co ty? Co to znaczy jeszcze jedno dziecko? Lucyna weszła powoli, spojrzała na Natalię i na maleństwo, które właśnie przyszło na świat. Nie chciałam, żebyś dowiedział się w ten sposób, ale już nie mogę dłużej milczeć, powiedziała cicho.
Kiedy miałeś 22 lata, zanim wyjechałeś do Londynu, była jedna noc, jedna wiadomość i jedno dziecko, o którym cię nigdy nie poinformowałam. Kamil patrzył na nią jak zaczarowany. Co ty mówisz? Lucyna usiadła powoli na krześle, jakby brakowało jej sił. Dostałam list od dziewczyny, nazywała się Weronika. Pisała, że spodziewa się dziecka, że nie chce pieniędzy, tylko żebyś wiedział, ale ja to zataiłam, spaliłam list i wysłałam jej przelew, żeby zniknęła z twojego życia, dla twojego dobra, żebyś się nie zatrzymał, żebyś nie zmarnował przyszłości. Kamil zaniemówił. Przez długą chwilę w pokoju słychać było tylko cichy oddech Zosi i maszyny w tle. Natalia patrzyła raz na Kamila, raz na jego matkę. Czyli gdzieś tam jest jeszcze jedno twoje dziecko? Lucyna skinęła głową z oczami pełnymi łez. Tak. Dzisiaj to już dorosły człowiek, dziewczyna. Ma na imię Lena i pracuje w jednej z twoich firm. Nie wie, kim jesteś. Kamil poczuł, jak serce zaczyna mu walić. To wszystko było za dużo. Ty odebrałaś mi możliwość bycia ojcem po raz pierwszy, a teraz znowu się uczę wszystkiego od początku. I ty milczałaś cały ten czas? Lucyna spuściła głowę. I dlatego dziś tu jestem, bo nie chcę umrzeć z tym na sumieniu. Kilka dni później Kamil siedział przed komputerem, przeglądając listę pracowników. Szukał. I nagle znalazł Lena Kowal. Dział kreatywny. Warszawa, kliknął w profil. Zdjęcie. Miała coś z jego oczu i z uśmiechu, którego nie widział od dawna. Uśmiechu Weroniki. Zamarł. To moja córka, wyszeptał. Natalia podeszła i położyła mu rękę na ramieniu. Teraz musisz podjąć decyzję. Czy chcesz otworzyć jeszcze jeden rozdział, czy zostawić to, jak jest? Kamil spojrzał na małą Zosię śpiącą obok. Już wiem jedno. Życie dało mi drugą szansę, a może nawet dwie. Spojrzał na ekran, na imię i nazwisko, które właśnie zaczęło znaczyć wszystko. I wtedy kliknął wyślij wiadomość, treść. Lena, wiem, że to może być szok, ale proszę, spotkajmy się. Mam ci coś bardzo ważnego do powiedzenia, coś, co zmieni wszystko. Wysłał i czekał, bo teraz już nie chodziło tylko o naprawianie błędów. Chodziło o odzyskiwanie rodziny, której nigdy nie znał. Ale czy Lena odpowie i co się stanie, gdy pozna prawdę, to dopiero się okaże. Okej.
Teraz robi się naprawdę emocjonalnie. Minęły 2 dni, Kamil co godzinę sprawdzał skrzynkę mailową. Cisza. Zero odpowiedzi od Leny. Każdy dźwięk powiadomienia podnosił mu ciśnienie, a każda godzina milczenia bolała bardziej. Natalia próbowała go wspierać, ale sama wiedziała, że pewnych rzeczy nie da się przyspieszyć, szczególnie takiej prawdy. I właśnie wtedy, gdy zaczynał tracić nadzieję, przyszła wiadomość. Temat Re. Spotkanie, nie wiem, o co chodzi, ale coś mi mówi, że powinnam się z tobą spotkać jutro o 18:00, kawiarnia Stacja Czasu, Ulendy. Kolejowa 13. Lena Kamilowi ręce zadrżały. Następnego dnia nie potrafił się na niczym skupić. Nawet Zosia, która zwykle rozczulała go na maksa, wydawała się tylko tłem do tej jednej myśli. Za chwilę spojrzysz córce w oczy i powiesz, kim jesteś. Natalia uszykowała mu koszulę. Nie próbuj być perfekcyjny. Bądź prawdziwy. A jeśli mnie znienawidzi? Zapytał cicho. To będzie miała do tego prawo, ale ty i tak musisz tam być. 18 Z2 W kawiarni pachniało cynamonem i starymi książkami. Ludzi było mało. W rogu przy oknie siedziała ona, Lena, czarna, kurtka, szalik, okulary. W rękach trzymała notatnik. Spoglądała w okno, jakby już żałowała, że przyszła. Kamil podszedł ostrożnie. Lena uniosła wzrok. Jej spojrzenie było twarde, ale ciekawskie. Pan Domański. Tak, choć mam nadzieję, że po tym spotkaniu przestanę być tylko panem Domańskim. Usiadł. Serce waliło mu jak młot. Zacznę od końca. To może głupio zabrzmi, ale jestem twoim ojcem. Lena się nie zaśmiała, nie krzyknęła, nie wstała. Po prostu zamarła. Moja mama, Weronika? Zapytała po chwili. Znałem ją i kochałem, ale nigdy się nie dowiedziałem o tobie. Moja matka ukryła to przede mną, dopiero niedawno się dowiedziałem. I co? Nagle się obudziłeś i pomyślałeś, a poszukam dziecka? Nie. Zacząłem rozumieć, że przegrałem życie, goniąc za nie tym, co ważne, tylko tym, co błyszczy. A wtedy pojawiła się szansa, żeby może chociaż raz być dla kogoś naprawdę obecnym. Lena milczała. Patrzyła przez chwilę w jego oczy. Były jej te same oczy, te same rysy. Wiesz, mama zawsze mówiła, że mam oczy po kimś, kogo nigdy nie poznałam.
Kiedyś ją zapytałam. Zaczęła płakać. Teraz już wiem dlaczego. I wtedy wstała, Kamil się spiął. Myślał, że odejdzie, ale ona podeszła i przytuliła go. Nie mocno, nie długo, ale prawdziwie. Nie wiem, jak to będzie, powiedziała cicho. Ale jestem tu i może damy sobie szansę. Kamil zamknął oczy. Poczuł, jak jeden rozdział jego życia właśnie się kończy, a kolejny się otwiera. I kiedy już wychodzili razem z kawiarni, zapytała z uśmiechem, a masz jeszcze jakieś inne dzieci, o których nie wiesz? Kamil zaśmiał się pierwszy. Raz od wielu miesięcy. W sumie ostatnio się tego dowiaduję z tygodnia na tydzień, więc kto wie, niebo ciemniało, a oni szli razem ulicą. Nie jako nieznajomi, już nie, jako ojciec i córka zranieni. Ale razem i może właśnie na tym polega odkupienie. Minęły miesiące od tamtego spotkania w kawiarni. Dla Kamila życie zmieniło się o 180 stopni. Już nie chodziło o wielkie kontrakty, luksusowe kolacje czy spotkania z zarządem. Teraz najważniejsze były dwie dziewczyny. Lena, córka, której nie znał, ale która pozwoliła mu wejść do swojego świata. I Zosia, mała istota, która stała się jego powodem do bycia lepszym człowiekiem każdego dnia. Natalia była blisko, choć wciąż niełatwo było nazwać to, co ich łączyło. Może jeszcze nie miłość, ale szacunek i zaufanie, które rodziły się na nowo. Pewnego dnia Lena przyszła do jego domu z albumem zdjęć. Mama chciała, żebym ci to kiedyś pokazała, ale nigdy nie miała odwagi, powiedziała, siadając na kanapie. Kamil wziął album w dłonie. Drżały mu palce. Na pierwszej stronie było zdjęcie Weroniki. Młoda, piękna, z uśmiechem pełnym życia. Obok niej mała Lena trzymająca misia. Przegrałem tyle lat, wyszeptał, ale jesteś teraz, a to więcej niż niektórzy dostają, odpowiedziała Lena z delikatnym uśmiechem. Kamil wstał i spojrzał przez okno. Za szybą w ogrodzie Natalia tuliła Zosię, pokazując jej jesienne liście. Mała śmiała się głośno. Wiesz, czasem myślę, że największe bogactwo mojego życia przyszło wtedy, gdy wszystko inne przestało mieć znaczenie. Lena podeszła do niego i oparła głowę na jego ramieniu. Czasem trzeba coś stracić, żeby zrozumieć, co naprawdę się liczy. I wtedy zadzwonił dzwonek do drzwi. Kamil spojrzał zaskoczony. Nie spodziewali się nikogo. Otworzył, a za drzwiami stał mężczyzna. Młody, z brązowymi oczami i spojrzeniem, które dziwnie przypominało Kamila sprzed lat. Dzień dobry, przepraszam, że tak, bez zapowiedzi, ale moja mama nazywała się Karolina.
Zostawiła mi kiedyś list. Napisała w nim, że powinienem odnaleźć mężczyznę o imieniu Kamil Domański, że to może być mój ojciec. Kamil zamarł. Lena spojrzała zza jego pleców. Natalia wyszła z ogrodu z Zosią na rękach. W jednej chwili czas stanął. Kamil spojrzał młodemu mężczyźnie w oczy i z cichym głosem powiedział: wejdź, musimy porozmawiać, bo czasem los nie daje drugiej szansy, czasem daje trzecią. I to właśnie czyni życie niewyobrażalnie pięknym. Koniec.